Ja 10 euro to jest dobra cena, nie? Michael, kurwa. 10 euro?
E, ale kładź, nie?
Za
Ej,
No kładę, jest kłada,
siebie.
ej, wie, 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 wiesz, wiesz.
ale że za nie skoczysz. Jesteś środkami, nie?
10 euro, świadkami, jesteśmy świadkami, nie?
Jest, jest dyszka, jest dyszka.
Kto go będzie ratował?
Nie, tam wysk-
Morgan?
Kurwa, dobra, ratuję go.
wyjdzie na tym, wyjdzie, wyjdzie tam na tym potonie, nie?
Dobra, ratuję go, kurwa.
Jaki potoń? Tutaj jest sta, ale żeby szoku tutaj mi się nie dostał, jest najebany.
Dobra, ratuję go, ja jestem najebany.
Ale skarpetka!
Morgan go będzie ratował, nie?
Dobra, Morgan już zdjął sandały.
Morgan go ratuje. Patrz, Morgan już zdjął buty, nie?
Panowie?
Będzie go ratował.
Walisz na główkę, na główkę!
Za, ej, ty 10 euro, patrz. Ty, pojeba...
Jest dyszka.
Stary.
Nie, ja Morgana nie wyciągnę, no go jeszcze damy radę, ale...
Ale ja tobie nie daję, ja tobie nie daję.
10 euro, 10 euro. Morgan go będzie ratował, nie?
A ty nie dostajesz 10 euro, nie?
Ej, róbcie tak, ej.
Jest dyszka na Bartka.
Piąteczka?
Ale nie ratuję cię.
Jest, kurwa!
10 euro, nie?
Ja pierdolę.
10 euro, 10 euro.
10 euro. Morgan, teraz ty!
A to są schodki, kurwa.
A to...
Ja osłaniam zobaczę.
Michael, zjebałeś z tymi 10 euro, nie?
Kurwa, znalazłem w kieszeni.
Trzeba było piątkę powiedzieć.
Co dobra.
Teraz Morgan za 10 euro, nie?
Morgan, ja ci, ja ci dyszki nie dam.
Morgan, Morgan się ubiera.
Ja ci dam dwójkę.
Masz Morgan się ubiera.
Morgan za dwójkę.
Morgan się ubiera.
Za dwie dychy wskoczę.
Złoty.
Za dwójkę, za dwójkę ci dam.
Dwie dychy wskakuję.
Masz film? Ja też mam film. <laughs> Fotek też mógłby robić.
Ja tylko chciałem go ratować.
Stary, wygrałeś 10 euro! Czujesz?
No co jest, kurwa?
Teraz salto będzie.
Adam.
Salto? Nie, salto pierdolę. Nie no. Okej.
Ciężka flacha tego akurat nie nagrałem. Akurat pauzy wcinałem.
Tak. Michael.
Ja jestem tutaj, ja jestem sponsorem.
Szybko przyszło, ła- łatwo przyszło, łatwo poszło, nie?
Znalazłem w kieszeni, to wiesz, kurwa, ma.
Ale Morgan za odwagę, nie? Gratulacje za odwagę, przynajmniej się rozebrał, nie?
Za, za czym się wytrzesz?
Nie jest. Nie, spoko, 10 euro.
Ale będzie nas mandat 10 euro.
10 euro. 10 euro mandatu zaraz. Yy, zakład poszedł to 10 euro, nie?
Zakład poszedł.
No 100 zł.
Ale to skakać chyba można, nie? To nie, nie ma znaku, że nie.
Ale to miał być ostatni raz.
Co?
No jest okej.
Pierwszy i ostatni.
Ja już...
Nie no, spoko, ileż można, nie?
To już nie ma siły.
Ileż, ileż można?
Już mu wystarczy.
Dobra, ubieraj łachy.
Czekaj, bo kurwa muszę się wysuszyć.
Po drodze się wysuszysz.
Ty, może go wrzucimy. O, o, o nie.
Stary, zaraz swoją wygraną na mandat zamienisz.
Jak woda ciepła?
Kurwa, nic się gruba w oczy, wiecie?
Masakra.
Brawo!
Euro.
Na serio?
No.
Jest tutaj.
Opłaca się, nie?
To my tam skaczemy za te za 2 euro tam Skąd jesteście?
Dalej.
Spoko.
Skąd jesteście?
Berlina.
Ale ze Szczecina, dlatego skoczył.
O! U siebie.
No.
Przepłaciłeś, nie?
Tak, my tam skaczemy za 2 euro. Nie mówcie mu, nie mówcie mu.
A, weź swoje łachy, we- weź swoje łachy, nie? Weź swoje łachy.
Nie mówcie mu głośno. Nie. Skaczę za euro.
Skarpetek nie zapomnij. A Czapeje zostawił, nie? Żeby się nie, żeby się nie popłacił.
Daj, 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 daj.
Ale zakład był dobry, nie 10 euro. W sumie, w sumie opłacało się, nie?
Myśl, myślę, że izba drożej kosztuje.
Nie starczy.
Słucham?
Myślę, że izba drożej kosztuje.
Nie, pijany nie jest.
Ja nie jestem pijany.
Bez przesady.
Na studia zbiera.
Zawsze może dostać mandat.
A man, mandat możesz dostać, nie? Słyszałeś.
Oj tam, oj tam są...
Złap go, Michael, złap go.
A, a mandat ile?
Pierwszy raz w Szczecinie, nie?
Trzeba otwarte, żeby są otwarte.
A to zależy od tego.
Pierwszy raz w Odrze się kąpał.
Więcej niż 10, 10 euro mandatu?
Dobrze, dokładnie.
Oj, oj, stary, to się nie opłacało, nie?
No, trzeba zobaczyć, no.
No, o dom, o dom.
Skarpeta! Ale pełny szacun, pełny szacun, no bo to...
Gdzie ta skarpeta? Zajda skarpeta.
Macie to?
Mamy stary.
Pełny szacun, stary.
Pamiątkę.
Ja mam, mo- i- stary, ja mam od początku do końca, nie?
Najlepsze było, najlepsze było to. Ostatni raz. Okej, muszę się wysuszyć. Jeb na bombę, kurwa.
Pełny szacun, nie?
Wyjebane kurwa kiełbasa.
10 euro, ale jesteś 10 euro bitch, stary.
To było warto tego.
Bo może woda jest ciepła, nie?
Pierwszy raz w Odrze mówisz się kąpałeś?